Psalm sto trzeci. Dawida. Błogosław Panu, duszo moja, i wszystko, co we mnie jest, imię Jego święte. Błogosław Pana, duszo moja, i nie zapominaj wszystkich dobrodziejstw Jego, który odpuszcza wszystkie nieprawości Twoje i uzdrawia wszystkie choroby Twoje, który wybawia od grobu życie Twe, który Cię koronuje dobrocią i zmiłowaniem, który nasyca dobrami duszę Twoją, że odnawia się jako orła młodość Twoja. Pan sprawuje sprawiedliwość i wywodzi prawo wszystkim uciśnionym. Oznajmił drogi swe Mojżeszowi, dzieciom izraelskim, swoje czyny. Miłosierny i łaskawy jest Pan, nierychły do gniewu i wielkiej dobroci. Nie będzie się zawsze prawował i gniewu wiecznie chował. Nie postępuje z nami według grzechów naszych i nie oddaje nam według nieprawości naszych. Lecz jak wysokie są niebiosa nad ziemią, tak wielka jest dobroć Jego nad tymi, którzy się Go boją. Jak daleki jest wschód od zachodu, oddalił od nas występki nasze. Jak się ojciec lituje nad dziećmi, tak Pan lituje się nad tymi, którzy się Go boją. Bo On wie, jakim tworem jesteśmy. Pamięta, że jesteśmy prochem. Dni człowieka są jak trawa, kwitnie jak kwiat polny, gdy wiatr nad nim przejdzie, nie ma go i miejsce jego nie zna go więcej. Ale dobroć Pana trwa od wieków aż na wieki nad tymi, którzy się Go boją, a sprawiedliwość Jego nad dziećmi dzieci, tych, którzy zachowują przymierze Jego i pamiętają o zarządzeniach Jego, aby je wykonywać. Pan na niebiosach utwierdził tron swój, a królestwo Jego obejmuje wszechświat. Błogosławcie Pana, aniołowie Jego, potężni siłą, którzy wykonujecie słowo Jego, posłuszni głosowi słowa Jego. Błogosławcie Pana, wszystkie zastępy Jego, słudzy Jego, którzy wykonujecie upodobanie Jego. Błogosławcie Pana, wszystkie dzieła Jego, na wszystkich miejscach panowania Jego. Błogosław Pana, duszo moja.